Do zdarzenia doszło na wysokości stacji benzynowej. Według osób będących na miejscu zdarzenia wszystkie pojazdy jechały w kierunku Kamiennej Góry. Drogą powoli jechała koparka, za nią jechał dostawczy Fiat. Kierowca zwolnił, w tym miejscu obowiązuje zakaz wyprzedzania. W tył samochodu dostawczego wjechała ciężarówka. W wyniku uderzenia uszkodzony został tył Fiata. Samochód został również wbity w łyżkę koparki, która uszkodziła kabinę kierowcy. To właśnie kierowca Fiata jest ranny.
Chciałem tutaj skręcić. No ciężarówką przyjebał jemu, on we mnie. Ten zwolnił, bo specjalnie zjechałem.
No bo jest podwójna.
Ale ja to i tak zjechałem poboczem cały czas, ale zjechałem na środek, bo chciałem znak zabrać. No to myślę, zjadę do linii, żeby mnie nie wyprzedzali.